Sli, sluszaj, poterpi nemnogo i prachitaj. Każdujo buk, bukwy, bukwu eto mochet spasti tibia zi co?
Short.
Żizn, żizny ja nie zna...
Dobra!
Dobra, przegoniłem go. <laughs>
Dobra, weź, wziąłeś ten skalpel, ja wiem. Chyba.
Jaki skalpel?
A nie, tutaj jest skalpel.
Bo nas goni, co robimy z tym faktem? A, okej. Okay. Tu są drzwi.
Nie wiem, on na mnie się skupił.
O, znalazłem. A wiem, gdzie można Yellow Key'a.
Kejkarda wrzucam.
Okej.
No właśnie mówię, tam masz kejkard.
O nie! Abdul Achmulachty! O nie!
Czyli przynajmniej było fajnie, bo bardzo głośno dali.
Jestem, bracie!
Uciekaj, Abdullah się goni. Ej, on się wrócił! On się wrócił! <laughs> On się wraca! Abdullah się wraca. Yy, tak trochę dziwne.
O kurwa. Marek.
Nie tykaj tego.
Marek. O tak. Ja pierdolę. O, ej, wejdź, wejdź w latarnię. Ej, nie, po prostu tamto tak dziwnie skacze.
No co, lewituje.
Nie, tamto z tyłu tak dziwnie skacze.
No wszystkie tak dziwnie, taki typowy Turek z kebabem w ręku. Jumpscare everyone.
Marek! O nie, Marek był tam u góry. Czekaj, Stary Testament? A nie, Old Ornament. Okej, H to jest jeden. Dziwna swastyka to pięć. To coś to jest dziewięć, a oko to zero.
Monokl to dziewięć.
A, monokl. O, dobra. Czemu ja to przeczytałem jako Stary Testament?
Tak. Rozdzielamy się.
Spoko.
Number to jest ten H.
Okej, czyli jeden. A, y, czyli co? To po prostu zero, zero, dwa, zero, zero.
Dobra, trze trzecie oko. Jest głośny. Ej, bo jej... A! O, Pereira!
Meryk!
O, Brazylia! O, o, Brazylia!
Jakiś ziomek mnie goni z łomem.
Brazylia, Brazylia!
Kim jest i Leonardo Montecurt?
Uuu. <laughs> Brazylia!
Dobra, do, dobra, nożujemy go, nożujemy go!
Patrz, patrz, Brazylia! A!
A!
A skąd ogarnąć broń, broń dla cywili, taką wiesz, taką... Mm.
Ja nie wiem, o co w tej grze chodzi w ogóle.
Jakie S, Wojciechu! Jakie S! Prawie cię rozstrzelał! Niechcący ukradłeś ham!
To jest Bydgoszcz! Bydgoszcz, o nie!
Szybko! Aaaa! Biegnij! Szybko, musimy uciec na cerkiew!
Reagan!
Nie, nie używaj tego gówna! O, nie!
Ała! Rzeczywiście miałeś rację! My... No Nele nas mam Poloneza spier.
Widziałeś jak się roz...
Chodź tu, jadę po ciebie, Wojciechu, gdzie jesteś?
Do, do spisa!
Tutaj Kentucky Police Officer, pod... O nie, spięły się!
Dobra.
Polonez, gdzie jesteś, Foxe? Zgarnę cię.
Widziałeś mnie przed chwilą.
Nie. A widzę cię, dobra. Siadaj, Foxe, póki... Ała! Nie, spajek Poloneza!
Uciekaj!
Polonez się Ogień!
Eee, no wypierdol!
Kradnę ci Opla!
Penelu, nawet nie zapłaciłeś ostatnio!
Kradnę ci Opla! Foxe!
Nie, tylko nie mój Opel Astra!
Tak, twój Opel Astra.
Nie!
Nie, nie rób tego!
Uf, mój Opel Astra istnieje. Nie rozbił się.
A, urwałeś mi rękę! Nie mogę używać broni palnej.
Pokemona! Nie go!
<laughs> Chciałem trafić tylko w te zombie.
Spojrzałem! Spójrz!
Ja pierdolę!
Life could be a dream. A pirate.
<laughs> Chłop ujeżdża hordę zombiaków. Clifford za dużo przeżył. Clifford stracił rodzinę i Opla Astrę.
On jest niezniszczalny!
Honda Civic, zabij mnie, proszę cię. Ale nie strzelać.
Ej, bo według mnie Clifford ma największą... Naj, ma, ej, według mnie Clifford ma najgorszą historię z całego tego uniwersum. Bo stracił rodzinę i Opla Astrę.
Nie, jeszcze miejsce pracy, bo Fox jest... Big Brain z- zaczął strzelać po zombie bazuką i trafił w mój budynek.
To, to on. To, to Domestos był też.
Tak, to byłem też ja, przyznaję się. Dawaj Foxę!
Może być tylko jeden.
Samsung!
Działa.
Ej, według mnie, jak się dzieje jakaś rzecz, to wszystkie powinny być pod sklepem Samsunga.
A nie na, y, na tym, na placu zabaw? Żeby mi się nie nudziło.
A, dostałem, dostałem. Poddaj się, jesteś pod ostrzałem.
C V-ki!
Nie, kurde, no co ty
Dobra.
Używam mocy rój.
robisz?
Nie, Foxy, co ty robisz?
Utknąłem w schodach!
Tak, użyłem mocy P C V-ek i utknąłeś.
O, wow! Spadłem do kondycji i teraz mnie gryzą po stopach.
Łahahaha. Moc rurek C V.
Dobry ci tak.
Zabiłem Clifforda.
Nie! Jeżeli jesteś smutny, zapamiętaj o Shreku. O kurde, kamień Henio. Siema, kamieniu Henio. To wszystko wina tej mojej brakującej nogi.
Mango, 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 mango.
Wybuchłeś całą moją armię.
Tak!
A, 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 nie, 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 nie.
Nie! Gdybyś nie zaszedł za domem, ich ostrzeliwywał dalej. <laughs> No tak.
Pomóż!
Widzę tylko, co się dzieje. <laughs> Raz jeden goni raz trzech. Dawaj tutaj, Foxu, szybko. Ty, Foxy, tak się właśnie będziemy.
O, umarłem! Nie, nie.
Nie, Foxy.
O, o, nie, nie. Ale z nimi jestem kurwa lepszy. O kurde! A!
Dobra.
A!
Widzę tylko, jak Foxy przebiega między domami i na nim biega rzesza zombiaków.
Pomóż mi!
<laughs>
Pomóż mi, błagam!
Mówię, nikt musi nie zbliżać do placu zabaw albo zabije. Rozstrzelam.
Nie, ciężarówka mi sama zaczęła uciekać! Co jest?
<laughs> Zombifikowana ciężarówka ucieka Wojciechowi.
Co, mówiłem, że mu popychają. Mówiłem, że mu popychają.
Nie. O kurwa. Nie no, uciekła mi. O kurwa, popełniłem samobójstwo.
Uciekaj, Foxy, uciekaj! Uważaj, uciekaj prawej, uciekaj prawej. Ała, mi rozstrzelałeś, Siergiej.
Przepraszam.
No i nie mogę. Będę nocami płakał.
Ej, skorpa tu leży, skorpa tu leży.
Rzuci i zaraz po... po... Szybko, handli może nadal jest. Nie, nie ma handli.
I co pije zepsuły.
Handli.
Kreator.
A czemu? Uciekam w las.